Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jakiś czas nie było nowych rzeczy, nie było żadnego filmiku z kursu, ale to dlatego, że robiliśmy bluzę i mam nadzieję, że dużo osób z Was robiło. Może robiliście już kamizelkę, którą pokazywałam, a dzisiaj zapraszam Was na kolejny etap i zaczynamy coraz trudniejsze rzeczy. I dzisiaj co? Dzisiaj warkocze. Pokażę Wam, jak wykonujemy warkocze z pomocą drutu pomocniczego i bez drutu pomocniczego. Tak wyglądają najprostsze warkocze, które dzisiaj właśnie będziemy robić. Nie przedłużając, łapki w górę, wciskamy subskrypcję, wciskamy dzwoneczek, żeby zawsze dostać powiadomienie, że filmik jakiś się pokazał. A zdradzę Wam, dlaczego dzisiaj warkocze. Dlatego, że kolejną rzeczą, którą będziemy robić, będzie reglan od góry właśnie z wykorzystaniem warkoczyków. Dziękuję bardzo i zapraszam na film. Na początku pierwszy ten przeplot zrobimy za pomocą drutu pomocniczego, dlatego że niektórym jest tak łatwiej. Natomiast kolejny przeplot pokażę Wam, jak zrobić bez drutu pomocniczego. I teraz tak, chcę nasz warkoczyk przepleść w tą stronę, czyli te trzy pierwsze oczka będą nałożone na te następne trzy oczka. Zdejmuję sobie na drut pomocniczy trzy oczka i zostawiam z przodu robótki, tutaj z tej strony. I teraz przerabiam kolejne trzy oczka.
W taki sposób. I przerabiam 3 oczka z naszego drutu pomocniczego. I już mamy zrobiony przeplot. I teraz w drugą stronę. I teraz zdejmuję sobie 3 oczka. Teraz muszę mieć te 3 oczka pierwsze schowane za tymi oczkami, które następują po nich. Czyli muszę sobie zostawić te 3 oczka z tyłu robótki. W ten sposób. I przerabiam 3 kolejne oczka. I wracam do tych oczek z drutu pomocniczego. I przerabiam sobie do końca rządka. Za drut pomocniczy mogą nam posłużyć najróżniejsze rzeczy. Niektórzy wykorzystują wykałaczki, niektórzy wykorzystują, tak jak ja tutaj widzicie, drut pończoszniczy. Nie ma to żadnego znaczenia. Teraz ja zrobię kilka rządków, tak jak mi oczka schodzą z drutu. Przeploty nie robimy w każdym rzędzie, tylko musimy zrobić odstępy. Czym większy odstęp, tym nasz warkocz będzie luźniejszy. Robi się 4 rządki pomiędzy przeplotami, może nie 4, 5 rządków, dlatego że ten rządek ja zawsze liczę jako pierwszy, ale gdybyśmy go nie liczyli, no to teraz mamy dopiero zrobiony jeden. Przerabiam szybciutko wszystkie oczka, dlatego że już nie będę robiła pomalutku, bo wiecie, jak się robi oczka prawe i oczka lewe. To pokazywałam już w poprzednich filmikach do naszego kursu. Przy robieniu warkoczy musimy tylko uważać, żebyśmy zawsze robili równą liczbę rzędów pomiędzy przeplotami, dlatego że jeżeli będziemy robić różną ilość rzędów, to po prostu nam będzie różnić się warkocz na swojej całej długości. Jeszcze zrobię 2 rzędy i zrobimy warkocz bez drutu pomocniczego, a później pokażę Wam, jak warkocze są oznaczane na schematach.
I teraz, jak widzicie, mamy tutaj zrobiony przeplot i będziemy teraz przeplatać bez pomocy drutu pomocniczego. I teraz tak, te trzy oczka muszą iść na wierzchu, czyli zdejmuję sobie z drutu, nitkę mam z tyłu robótki. Przerabiam sobie kolejne trzy oczka i teraz zobaczcie, wracam do tych oczek, które przełożyłam bez przerobienia. Wracam sobie do tych oczek i teraz najważniejsze, zdejmuję trzy te oczka przerobione, raz, dwa, trzy i zdejmuję te trzy oczka, które mam tu już na tym drucie. I zobaczcie, mam takie trzy oczka luzem, które nakładam na drut. I teraz przerabiam kolejne trzy oczka. I wyszło nam to samo, co byśmy robili z drutem pomocniczym. Zobaczcie. I teraz w drugą stronę. Teraz muszą mi się te oczka nałożyć na to, czyli musimy mieć w tą stronę przepleciony warkocz. Teraz nitka od przodu, nie od tyłu jak w poprzednim przeplocie, tylko od przodu. Zdejmujemy sobie trzy oczka z drutu i teraz przerabiamy kolejne trzy oczka. Tutaj dociągamy, żeby nam taka nitka duża nie wystawała. I teraz od tyłu robótki przekładam te trzy oczka nieprzerobione poprzednio, które przełożyłam tylko. Przekładam sobie, tak sobie wbijam drut lewy w te oczka. Wyjmuję z tych wszystkich oczek drut i zobaczcie, znowu mam tutaj trzy oczka takie luźne i nakładam ich na drut i przerabiam kolejne oczka. Teraz zrobię jeszcze dwa rządki i pokażę Wam, jak to wyszło.
Pomiędzy przeplotami przerabiamy oczka tak, jak nam schodzą z drutu. Czyli lewe nad lewymi, prawe nad prawymi. Pamiętajmy o tym, żeby nie przekręcać naszych oczek. Czyli to, co ja powtarzam do znudzenia. Nie przekręcamy oczek. Oczka, jak widzicie, wszystkie są tutaj u podstawy otwarte. I to jest we wszystkich moich filmikach. To jest po prostu taki jak pacierz, że oczko ma wyglądać tak, a nie inaczej. Chyba że wzór mówi nam inaczej. Tak wyszło, zobaczcie. Te warkoczyki idą w tą stronę, ten warkoczyk idzie w tą stronę. Za chwileczkę wstawię Wam schemat graficzny warkoczy. Takie Wam pokażę, które są najczęściej wykorzystywane. I zapraszam na kolejne filmiki, gdzie będziemy poznawać kolejne fajne rzeczy. W międzyczasie będziemy coś już robić, tak jak robiliśmy po poprzednich filmikach z kursu. Dziękuję bardzo i koniecznie wciśnij dzwoneczek, wciśnij subskrypcję, wciśnij dzwoneczek i czekam na Wasze łapki w górę. Dziękuję.